Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj mamy taki odcinek informacyjny. Bardzo długo, długo, długo
2,000 years later.
nic nie nagrywałem. No, w sumie to nie było co nagrywać. Teraz postanawiam wrócić do hodowli. Powoli już coś się tam dzieje. Jak i postanawiam wrócić też do nagrywania filmików na YouTube. Tak więc myślę, że już za jakiś tydzień, dwa pojawią się jakieś pierwsze filmy z hodowli, wykoty czy coś w tym stylu. Na razie i tak nie ma za dużo co nagrywać. Drugą rzeczą będzie to, że na kanale będą się pojawiać raz na jakiś czas też filmiki z mojej hodowli gołębi pocztowych. No, jakieś tam loty, treningi czy coś takiego. Tak więc bez zbędnego przedłużania mam nadzieję, że pamiętacie o mnie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.